Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. FIFA dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa Ultimate Team. Zaczynamy dzisiaj content. trzydzieści paczek za cztery tysiące sześćset FIFA pointsów. Bez dalszych wstępów zaczynamy. Pierwsza paczka. Co my tu mamy? Francja, środkowy obrońca. Jest to Bossali. Nic ciekawego. Paczka numer dwa. Co my tu mamy ciekawego? Niemcy, środkowy obrońca, jest to Kempf. Też nic ciekawego, niestety. Paczka numer trzy. Co my tu mamy ciekawego? Liga, Liga Angielska, Masuaku. Poza tym nic ciekawego tu nie ma. Lecimy dalej. Bardzo dobry napastnik, Martinez. Bardzo dobre tempo. Jedziemy dalej. Co my tu mamy ciekawego w tej paczce? Bramkarz Livaković, osiemdziesiąt dwa overall. Był w duplikacie, to sprzedaliśmy. Kolejna paczka. Cóż my tu mamy? S P D Core. Kolejna paczka. Środkowy obrońca Kempf z Niemiec.
Kolejna paczka. Quintero. Jest Phillips, brawo. To bardzo dobra karta pod ligę angielską. W kolejnej paczce co będziemy mieli? Jest to Rodriguez z Argentyny. Straszna bieda w tych paczkach za pońscy, niestety. Ale cóż. Kolejna paczka. Piatti. A nie jednego walkoutu, bardzo źle. Kolejna paczka. Ekrany, środkowy obrońca. Nawet nie ekrany. W środku też nic ciekawego tutaj nie widzę. Kolejne paczce co będziemy mieli. Walkout pierwszy. Czy, czy to ekrany? Bayern Monachium, Sabitzer. osiemdziesiąt cztery. To już jest dobra karta. To już jest bardzo dobra karta. Zobaczmy, ile ona kosztuje. Jakieś pięć tysięcy można na to wyciągnąć. Jedziemy dalej. Kolejna paczka. Jest to Malen. Bardzo dobra karta. Jak widzicie, dziewięćdziesiąt tempa, siedemdziesiąt dziewięć strzał. Bardzo fajny zawodnik. Polecam. Du-, du-, dużo ludzi nim gra, także można spokojnie tutaj sobie go przetestować. Kolejna paczka. Anglia S P O, jest to Maddison. Świetny traf. Świetny traf, naprawdę fajny traf. Jeszcze Delort dodatkowo, też bardzo fajna karta.
Ustawiłem to od razu na licytację tych zawodników, którzy są w duplikacie. Zawsze może coś jakieś parę złotych się na nich zarobi. Kolejna paczka. Zobaczymy, co mamy. Argentyna, S P, Atletico Madryt to jest De Paul. Bardzo świetna karta. Bardzo fajna. Zostawimy duplikaty na rynek. Być może się sprzedadzą. W kolejnej paczce co będziemy mieli? Bramkarz z Napoli to jest Ospina. Kolejna paczka. Brazylia, bramkarz jest to Neto. Bardzo fajna karta. Polecam. Bardzo dobry bramkarz. Jeśli ktoś gra w futa, oczywiście. Kolejne paczce co będziemy mieli? Włochy, L S, jest to El Shaarawy. Bardzo fajna karta. Dobre tempo, dobry strzał. Jak na ten etap gry bardzo, bardzo fajny zawodnik. Kolejna paczka. Jest to napastnik Suarez z Kolumbii bodajże. Co oprócz niego będzie coś w paczce ciekawego? Nie ma nic ciekawego. Mam monety, tysiąc monet. Od razu je odbierzemy. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna paczka. S P Falk. Oczywiście tam albo sprzedamy, albo na S B C wykorzystamy. Jedziemy dalej. Kolejna paczka. Hiszpania, P S. Jest to Adama Traore, proszę Państwa, to jest bardzo dobra karta. Świetny zawodnik. Naprawdę fajny zawodnik. Warto nim grać. Bardzo szybki i dobry. Kolejna paczka.
Anglia, S P D, jest to kto? Westwood. Karta oczywiście na przepalenie albo na sprzedaż. Do gry się raczej nie nadaje. Kolejna paczka. Kogo to mamy? S P. Christian Eriksen. sześćdziesiąt dwa tempa. Karta dobra na S B C. Być może na sprzedaż. Zobaczymy. Lecimy dalej. Kolejna paczka. Prawy pomocnik. Jest to Buendia. siedemdziesiąt dziewięć overall. Ricardo Esgaio. Jedziemy dalej. Środkowy pomocnik z Napoli. Zambo Anguissa. Kolejna paczka. Prawy obrońca z Atletico Madryt, Vrsaljko. Bardzo fajna karta. Jedziemy dalej. Środkowy obrońca Botman. Jedziemy dalej. Niemcy, prawy pomocnik Baku. osiemdziesiąt overall. Przed... Jedziemy dalej.
S P O. Baumgartner. O, mamy monety kolejne. Czyli sobie odbierzemy. I ostatnia paczka przed nami. Jak teraz, jak się nie mylę, tak. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeszcze tą paczkę zobaczymy, co tutaj jest. Kończymy na dzisiaj. Zostawcie suba, łapkę w górę. Dzięki bardzo. Trzymajcie się ciepło. Watkins. Dziękuję. To paczce oprócz Watkinsa jeszcze. A, może być. Dobra. Dziękuję bardzo. Do, do zobaczenia wszystkim.